I znowu witam w programie Drugie życie złomu w Twojej firmie, na dachu, w domu. Taki piękny młoteczek za złotówkę z hakiem i trzoneczek za 3 złote. I pani strugarka, która zrobi tutaj takie, jak widać, no cóż, kształt jest nie taki, jak powinien być. Będzie trzeba strugać. Włączymy napięcie. Już jest lepiej. Struganie przyniosło taki efekt. No cóż, nie jest tak źle. Mogło być lepiej. Ale trzonek chyba zaczyna pasować do otworu obuchu. Obuch, dobrze mówię? A to jest efekt prawie końcowy. Młoteczek już prawie jest gotowy. Jeszcze chwila, kawałek. Można stukać, można pukać, można sobie różne rzeczy takim pięknym młotkiem wykuwać.